Wiki, chyba trochę się zagalopowałaś.
Pamiętacie mój film o troom troom? To ten film będzie o tym samym, tylko gorszym. Siemasz, tu znowu ja. Przed rozpoczęciem filmu chciałbym podziękować Filipowi, który przygotował dla mnie jak na razie najlepszy fanart i takie bym chciał, bo są kurcze kozackie. KC Filipek, naprawdę fajny. Temat jasnej strony powraca jak bumerang na moim kanale i zaczyna mnie to trochę denerwować, ale jak tak unikam robienia filmów o odłamach The Soul Publishing, tak tego kanału nie mogę pominąć, bo jest po prostu tak słaby jak oryginał, którym jest inspirowany. A o czym w ogóle mowa? O kanale nazwanym 1 2 3 GO w wersji polskiej z dopiskiem Polish. Jest to kanał, który jak widać na załączonym obrazku jest praktycznie taki sam jak troom troom. Wersja polska nie jest nawet blisko zdobycia 100 tysięcy subskrybentów, a oryginał tymczasem wbija milion. Czy tylko ja mam wrażenie, że polskie wersje tych wszystkich kanałów się nie przyjmują? Z wyświetleniami niby lepiej niż z liczbą subów, ale warto też zwrócić uwagę na to, jak bardzo clickbaitowe te filmy są. Niektóre nawet mają na końcu frazę zupełnie niezwiązaną z treścią filmu, tylko po to, by zdobyć wyświetlenia. Biznes na YouTube jest brutalny. Będąc kanałem komentarii, jestem zobowiązany do przyjrzenia się niektórym filmom z tego kanału, a jako że chciałbym ułatwić sobie życie pomysłami, to pierwszy film, jaki zobaczymy, to proste i sprytne sztuczki dla dziewczyn. Ułatw sobie życie tymi pomysłami. What the fuck, o co tu chodzi? Film się ledwo zaczął, a tu już dupa na wierzchu. Ma ktoś igłę? Dlaczego to jest na 10. miejscu na karcie na czasie? W chwili nagrywania tego odcinka jest już na 27. miejscu, <laughs> ale nieważne. Oho, jest igła!
Ten filmik jest dla wszystkich dziewczyn, które nie mogą się obejść bez naszych babskich sztuczek.
Czemu audio się urwało przed skończeniem zdania?
Hej, ach, twój dekol jest...
<laughs> Ten dubbing staje się coraz to gorszy, ale nie wiem, czy wina stoi po stronie osób czytających, czy osób, które piszą te teksty, bo ja na przykład nie wiem, co to jest dekol. No i te dziwne...
Hej, ach,
jest po prostu nienaturalne.
O, patrzcie na jej włosy! Co za genialny bob!
Co za genialne, co?
Włosy są kompletnie suche. Śmiało rozwińcie pasma spod opaski.
Znowu ucięło słowo. Tym razem brzmiało, jakby ktoś w postprodukcji się pomylił. Niby te filmy takie popularne, ale jak widać na załączonym obrazku, nie jest to zasługa treści. A tak na marginesie, ta narratorka brzmi tak sztucznie. Jednocześnie próbuje wcielać się w rolę postaci na ekranie i robić za zwykłego narratora. Nie brzmi to dobrze.
Oj weź, nie złość się.
Oj weź, nie złość się. <laughs> O tym właśnie mówię, gdy mam na myśli, że narratorka brzmi sztucznie. Ogółem to nienawidzę moich znajomych i chcę im robić żarty, by mnie znienawidzili, ale nie mam już pomysłów na moje kozackie pranki.
Nie masz pomysłów na kozackie pranki?
Tak, właśnie to powiedziałem, ale kim ty w ogóle jesteś?
To nieważne. Przybyłem, aby ci pomóc w twoich prankach.
Tak? <laughs> Ale co dla mnie masz?
10 najlepszych kawałów i zabawnych trików. Kompilacja memów TikTok.
Okej, dzięki. Nie rozumiem tylko tej części z TikTokiem.
Nie musisz tego rozumieć. Nie ma za co.
Nie ma nic lepszego niż dobrze się wyspać, prawda? Ale ten błogi czas może odebrać ci przyjaciółka, która wie, jak wszystko zepsuć.
No bo przecież najlepsza przyjaciółka uwielbia cię denerwować, bo tak najlepsze przyjaciółki robią, prawda?
Komar na twojej twarzy? A masz!
Wy też tak reagujecie, jak coś chodzi wam po twarzy? Policzkujecie się z największą możliwą siłą, jaką macie w łapie? Ona się spoliczkowała z całej siły we śnie. Czy to jest w ogóle wykonalne?
Nowy dzień, nic nowego do jedzenia. Ach, gdyby tylko w domu były jakieś inne słodycze.
To może idź do sklepu? Nie pomyślałaś o tym może?
Bez obaw, Heli. Wiki jest tak niesamowitą przyjaciółką, że przyniosła ci pyszną babeczkę.
W ramach zapłaty za puder w trakcie snu Wiki przygotowała babeczkę, która nie przypomina jakkolwiek żadnej babeczki, którą widziałem albo zjadłem w moim życiu. Tak swoją drogą to te pranki na przemian przypominają mi pewien kanał na YouTube. Nie pamiętam tylko, jak się nazywał. Kurczę, mam to na końcu języka. Ech, no nie przypomnę sobie.
Lubisz desery? Co powiesz na biszkopt? Najpierw weź zwykłą gąbkę, a potem polej ją pysznym lukrem. Najważniejsze jest pokrycie lukrem całej gąbki, tak żeby nie było widać, co jest pod spodem.
Wcale nie widać tej krawędzi, która praktycznie jest widoczna na kilometr.
Wygląda jak prawdziwe.
No może jak masz minusowe IQ.
Wiki, jesteś wyjątkową przyjaciółką, więc zasługujesz na deser. Tak wyjątkowy jak ty.
Wiki, przecież tak przyjaciele do siebie mówią naturalnie, prawda? Co nie? Jesteśmy przyjaciółkami, co nie? Prawda? Co nie? Przyjaciółko moja, co nie? Ona przez te 12 sekund przygląda się temu biszkoptowi i nie zauważa, że jest jakiś niebiszkoptowy.
Dobra, czas zemścić się na Heli. Zakradnij się cicho z kocem. Ciii. A masz! Trzymaj mocno kocem głowę przyjaciółki.
To jest pocieranie, nie trzymanie. Czy naprawdę aż tak nisko upadła ludzkość, że prankiem nazywa się pocieranie głowy przyjaciółki kocem?
Wiki, chyba trochę się zagalopowałaś.
Ten film mnie coraz bardziej przeraża.
Wow! Co to za czary?
Co to za czar? What the fuck?
Co my tu mamy? Czy powinniśmy was zostawić samych? Wino, płatki róż? Czy to studniówka?
Czy tak wygląda studniówka? Na żadnej studniówce raczej nie było płatków róż i lampek wina, ani leżenia w łóżku ze swoim chłopakiem. Jaki sens ma ten prank? Po co ktoś miałby udawać, że śpi z jakimś typem w kurtce, obok ustawiając płatki róż i dwie lampki wina? Po co? Okej, mam dosyć tego kanału. Czuję, jakbym tracił cząstkę mózgu z każdym filmem, który obejrzę. Będąc całkowicie szczerym, Jasna Strona i jej kanały, jak Prawdziwe Historie albo dzisiejsze 1, 2, 3 Go, wkurzają mnie głównie z powodu clickbaitów oraz głupoty w ich filmach, bo tak jakby to ominąć, to są nieszkodliwe. Chyba. No oprócz zajmowania miejsca na karcie na czasie. Tak. Tak to żadnej innej krzywdy nie sprawiają. I to by było na tyle z tego, co starożytni mędrcy YouTube'owi nazywają commentary. Jeśli ten filmik się wam spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, a nawet jeśli bardzo się wam spodobał ten film, to go udostępnijcie. A jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał po więcej tego typu filmów. Ja tymczasem się z wami żegnam i do następnego.